Naprawa kuli, jak i cały ten film powstały dzięki kanałowi Snow Globe Rescue i wskazówkom Tony'ego i Alice, których gorąco tutaj pozdrawiam i polecam ich kanał. Śnieżne kule nie są w naszym kraju tak popularne jak w U S A, choć można je czasem spotkać, zwłaszcza w okresie świąt Bożego Narodzenia. Jednak nie są to tanie rzeczy. Moi dziadkowie część swojego życia spędzili w U S A. Gdy wrócili do Polski, przywieźli ze sobą taką kulę, którą kupili na tak zwanej wyprzedaży garażowej. Kula nie była nowa. Figurka wewnątrz była częściowo oderwana od stopera, przez co była nieco przekrzywiona. Woda zmieniła kolor i pływały w niej dziwne farfrocle. Być może był to kiedyś śnieg lub po prostu były to grudki sklejonego zagęszczacza. Dodatkowo wewnątrz znajdował się bąbelek powietrza. Kula nie wyglądała atrakcyjnie, ale pozytywka bardzo ładnie grała melodię Cicha Noc, więc w okresie świąt stała w mało widocznym miejscu, tak by można było słuchać pozytywki. Z biegiem lat woda stawała się coraz bardziej brązowa, mimo że kula nie stała ani na widoku, ani w pobliżu światła. W końcu figurka całkowicie odpadła od podłoża. Powiększył się też powietrzny bąbel. Już kilka lat chodził mi po głowie pomysł, żeby ją naprawić. Ale jak? I tak trafiłam na kanał Tony'ego i Alice. Pochłonęłam masę ich filmów, bo naprawdę uwielbiam te kule z pozytywkami. No i w końcu postanowiłam spróbować odratować naszą świąteczną kulę. Kulę umieściłam w umywalce, asekurując ją ręcznikami. Podgrzewam pokrywę suszarką do włosów. Jest przyklejona za pomocą kleju na gorąco. Kiedy klej zaczyna puszczać, podważam pokrywkę i dalej podgrzewam, aż całkowicie puści. W końcu udaje się zdjąć pokrywkę z pozytywką. To, co teraz widzicie na dnie, to stoper trzymający wodę w kuli. Jego też muszę wyjąć, więc znów podgrzewam klej. Stopniowo usuwam klej.
I w końcu udaje mi się wyciągnąć stoper. Na początku myślałam, że uda mi się odzyskać brokat, dlatego przelałam wodę z kuli przez filtr od kawy. Teraz płukam wszystkie części. Oto jak wygląda Mikołaj po wyjęciu z kuli. Jest brązowy. Dobrze wiem, że przywrócenie go do pierwotnego stanu będzie praktycznie niemożliwe, ale jeśli nie spróbuję czegoś z nim zrobić, to się nie dowiem, czy można go odratować. Na początek płyn do mycia naczyń i szczoteczka. Mycie nie przyniosło dużej zmiany. Postanowiłam sięgnąć po cięższą artylerię. Wrzuciłam Mikołaja w mumię z wody utlenionej na jakiś czas, około trzech tygodni. Efekt wybielania wodą utlenioną był nieco widoczny, ale dla mnie wciąż za mały.
Postanowiłam użyć jeszcze rozjaśniacza fryzjerskiego. Efekt był znacznie lepszy. Niestety gdzieniegdzie farba odpadła, choć przy kolorze Mikołaja nie ma to większego znaczenia. Zostały też małe plamki po rozjaśniaczu, ale wolałam je od wcześniejszego brązu, poza tym były z tyłu. Nakładam klej na spód figurki. Czas ustawić Mikołaja na stoperze, dociskam go solidnie. I Mikołaj wrócił na swoje miejsce. W umywalce ułożyłam znów ręczniki w taki sposób, by utrzymywały mi kulę, gdy będę zalewała ją wodą. Wlewam wodę destylowaną. Dodaję osiem łyżeczek przezroczystego kleju do slajmów. Dokładnie mieszam. Woda na chwilę staje się mętna, ale bardzo szybko się klaruje i to jest normalna reakcja. Nie wiem, czemu mi to umknęło na filmie, ale do wody dodaje się też trochę alkoholu, by ją zdezynfekować. Okazało się, że odzyskany brokat nie nadaje się do ponownego użycia. Wraz z nim na filtrze zostało mnóstwo zanieczyszczeń. Stwierdziłam, że płukanie go będzie karkołomnym procesem i istnieje ryzyko zainfekowania świeżej wody. Dlatego zrezygnowałam z niego. Przygotowałam sobie nowe brokaty. Oryginalny brokat był opalizujący i ja postanowiłam dodać jeszcze złoty. Brokaty przygotowałam w dwóch rozmiarach. Na szczęście drobnego brokatu dałam niewiele i tylko tego opalizującego. Drobny brokat kiepsko wygląda i lepiej go nie używać moim zdaniem. Postanowiłam dodać jeszcze trochę większego opalizującego. Po dokładnym wymieszaniu czas na ponowne włożenie stopera z Mikołajem, co okazało się wcale niełatwym zadaniem jak dla niedoświadczonej osoby.
Stoper wpadł mi do kuli. Jak to mówią, nie od razu Rzym zbudowano. Wyjęłam go, dolałam nieco wody i podjęłam kolejną próbę. I oczywiście w kuli został niewielki bąbelek powietrza. Żeby się go pozbyć, wybrałam sposób z zatopieniem kuli w wodzie. Nie nagrałam tego etapu, ale wytłumaczę go na schemacie. Tutaj mamy kulę, tu bąbelek, a tu pojemnik z wodą, do którego wsadzamy kulę podstawą do góry. Umieszczamy kulę pod wodą, pod kątem, tak aby bąbelek znalazł się przy krawędzi stopera. Płaskim śrubokrętem lub innym narzędziem odchylamy stoper, tak aby bąbelek wydostał się na zewnątrz. Wyjmujemy śrubokręt, zamykając stoper i gotowe. Zabezpieczam stoper solidną ilością kleju, pilnując, by nigdzie nie powstały mi pęcherzyki z powietrzem, bo to może prowadzić do wycieku wody. Jeśli gdzieś pojawiłyby się bąbelki, trzeba je nakłuć, żeby wypuścić powietrze. Na koniec czas zamontować pokrywkę z pozytywką. Nie musi być ona pancernie przyklejona, wystarczą trzy kropelki kleju.
I kula dostała kolejne życie i w końcu będzie mogła stać w widocznym miejscu. Mam nadzieję, że tym filmem pomogę komuś uratować taką kulę przed wyrzuceniem jej do śmieci. Owszem, ten proces wymaga trochę pracy i umiejętności, jednak warto spróbować, bo daje ogromną satysfakcję. Z przyjemnością patrzy się na taki odnowiony własnoręcznie staroć. Po więcej wskazówek odsyłam Was do kanału Snow Globe Rescue. Polecam także moje kanały poświęcone mojej kolekcji koni dla Barbie, gdzie odnawiam stare zabawki.